Na początku tego dnia, zanim świat w pełni się obudzi, wznosimy nasze oczy ku niebu, aby ogłosić: Ty jesteś Bogiem i to nam wystarcza. Nie przyszliśmy prosić ani narzekać. Przyszliśmy Cię uwielbiać, Ojcze. Przyszliśmy uznać z bojaźnią i szacunkiem, że sam fakt, iż oddychamy, jest dowodem Twojej miłości. Ty jesteś początkiem i końcem, tym, który panuje nad wszystkim i wszystkimi. I tego poranka wybieramy rozpocząć nie w pośpiechu, ale w poddaniu, nie w szemraniu, ale w uwielbieniu. Niech każdy promień słońca, który przebija się przez niebo, będzie przypomnieniem, że Twoja wierność odnawia się wraz ze świtem. Niech nasze serce nauczy się szukać Ciebie nie tylko w chwilach nagłych, ale także w pięknie tego, kim jesteś. Panie, przyjmij ten poranek jako ofiarę. Niech nasze słowa będą jak miła woń kadzidła przed Twoim tronem. Niech nasze myśli dostroją się do Twoich. Niech nasze uwielbienie nie zależy od dnia, nastroju ani okoliczności, ale od niezmiennej prawdy. Ty jesteś godzien, Ojcze wieczny, i wywyższamy Cię teraz w ciszy poranka całym naszym jestestwem. Wznosimy naszą adorację ku Tobie, Panie, nie tylko za to, co czynisz, lecz za to, kim jesteś, niezmienny pośród chaosu, stały w świecie nieustannych przemian. Ty nie zmieniasz się wraz z porami roku, nie jesteś dotknięty przez czas, nie poddajesz się wpływowi okoliczności. Podczas gdy wszystko wokół nas może się rozpadać, Ty trwasz, niewzruszony, bezpieczny, niezachwiany. Gdy ludzie nas opuszczają, gdy ludzkie obietnice zawodzą, to Ty wciąż jesteś, obecny, wierny, czuwający. Ty jesteś Bogiem, który nie odwraca twarzy, który nie opuszcza, który nie milczy, gdy najbardziej potrzebujemy usłyszeć Twój głos. A gdy kończą się nasze siły, gdy drogi wydają się zablokowane, a rozpacz szepcze, że nie ma już nadziei, to Ty wyznaczasz niespodziewaną ścieżkę pośród pustyni, Ty przemieniasz niemożliwe w świadectwo. I pośród tego wszystkiego istnieje jedno imię, które jaśnieje mocniej niż wszystkie inne. Twoje imię. Jezus, imię, które uspokaja, które uzdrawia, które wyzwala.
Imię, które niesie pokój, nadzieję i moc. Imię, które uwielbiamy całym naszym jestestwem. Nie ma atmosfery bardziej przemieniającej niż Twoja obecność, Panie. Żadna siła, żaden scenariusz, żadne ludzkie słowo nie może się równać z chwałą i majestatem przebywania przed Tobą. I to właśnie w tej świętej przestrzeni prosimy, tchnij na nas swojego ducha z pełną swobodą, przynosząc uwielbienie, które nie ogranicza się do chwilowych emocji, lecz rodzi się z wiecznej prawdy. Chcemy Cię wielbić nie tylko w dobrych dniach, ale przede wszystkim w trudnych chwilach, gdy wszystko krzyczy, by się poddać, bo nie wielbimy z wygody, lecz z przekonania. Pan zasiada na tronie ponad wszystkim, z mocą, która się nie chwieje, z życiem, które nie ma końca, z chwałą, której nikt inny nie może dzielić. Ty jesteś królem, Ty żyjesz, Ty jesteś Panem absolutnym. Tobie należy się najwyższy honor, najczystsze uwielbienie i chwała, która nigdy się nie wyczerpie. I to całym naszym jestestwem, wszystkim, co mamy, ogłaszamy. Pan króluje na wieki. Podnieś, Panie, pokolenie serc całkowicie poddanych. Ludzi, którzy nie szukają Ciebie z własnego interesu, lecz z miłości. Mężczyzn i kobiet, którzy klękają nie tylko ciałem, ale całą duszą, całkowicie oddani wobec Twojej świętości. Powołaj czcicieli, których nie poruszają jedynie przemijające emocje, lecz prawda, która wyzwala, podtrzymuje i przemienia. Ludzi, którzy będą Cię uwielbiać nawet wtedy, gdy niebo wydaje się zamknięte, nawet gdy cisza jest jedyną odpowiedzią. Niech kolana zginają się nie z obowiązku, lecz z uznania, że Ty jesteś Bogiem. Niech łzy spływające po policzkach nie będą wynikiem bólu, ale głębokiej świadomości, że stoimy przed tym, który jest święty. Łzy, które wyrażają cześć i niezachwianą miłość. Niech każda kropla przelana na Twojej obecności przemieni się w ciche uwielbienie, w prawdziwe oddanie, w czystą adorację. I niech właśnie teraz niebo połączy się z ziemią w jednym potężnym wołaniu: Święty, święty, święty jest Pan zastępów.
Niech fala skruszenia ogarnie teraz serca, rozpuszczając wszelką obojętność, wszelką pychę i każdy opór, który dotąd powstrzymywał przepływ Twojej obecności. Niech dusza, wcześniej stwardniała przez ból życia lub rozproszenia tego świata, teraz całkowicie się podda wobec Twojego głosu. Niech niewidzialne bariery duchowego oziębienia zostaną zburzone jak mury przed Twoją chwałą, a żadna twierdza ego niech nie oprze się Twojemu światłu. Niech serce, które dotąd było zamknięte, otworzy się jak sucha ziemia spragniona deszczu. Duchu Święty, dotknij tych, którzy już nie potrafili płakać, tych, którzy byli zbyt zmęczeni, by się modlić, tych, którzy myśleli, by zrezygnować z poszukiwania Ciebie. Niech dziś kolana znów się ugną, nie z przyzwyczajenia, ale z odnowionej pasji. Niech padną na twarz z żywą duszą, z oczami pełnymi łez, z na nowo rozpalonym płomieniem. Niech każdy gest, każda łza, każda cisza przed Tobą stanie się ołtarzem, świadectwem, że Pan właśnie teraz odnawia życie. Niech ta modlitwa nie będzie tylko słowami rzuconymi na wiatr, lecz żywym ołtarzem, wzniesionym z wiary, skruszenia i całkowitego oddania. Niech stanie się świętym miejscem, gdzie niebo dotyka ziemi, gdzie nadprzyrodzone przenika to, co naturalne, gdzie Duch Święty porusza się z pełną swobodą. Niech Pan spojrzy na to wołanie i niech z wysoka spuści swój oczyszczający ogień, który spali wszystko, co jest próżnością, pychą i niewiarą. Niech moc Najwyższego zstąpi z autorytetem, aby odnowić, wzmocnić i przemienić zmęczone serca w wojowników wiary. I niech łaska, ten boski nurt, który nas otacza bez zasług, przyjdzie jak rzeka, zmywając grzechy, lecząc rany i przynosząc pokój tam, gdzie była burza. Niech każde wypowiedziane tutaj słowo zostanie zapamiętane przed Bogiem, niech stanie się ziarnem zasianym w żyznej glebie, początkiem nowej historii. Bo gdzie serce jest posłuszne, tam Bóg zamieszkuje. Gdzie jest prawdziwe wielbienie, tam odpowiada ogień z nieba. Niech ta chwila na zawsze zapisze się w naszym życiu, nie jako kolejna modlitwa, ale jako spotkanie z chwałą wiecznego.
Dziękujemy Ci, bracie i siostro, że byłeś z nami w tej świętej modlitwie. Jeśli ta chwila poruszyła Twoje serce, zachęcamy Cię, abyś pozostał z nami, subskrybując nasz kanał, abyśmy mogli wspólnie wzrastać w wierze, w modlitwie i w Bożej obecności. Niech Twoje życie będzie codzienną ofiarą dla Pana, a Twoje serce Jego świątynią. Niech błogosławieństwo Wszechmogącego spocznie na Tobie i na Twojej rodzinie. Niech Jego miłość prowadzi Cię każdego dnia, Jego duch Cię umacnia, a Jego pokój strzeże Twoich dróg. Do zobaczenia w kolejnej modlitwie. A kończymy tę modlitwę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.